Dzień dobry, Karina 3028. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy powie nam o Twojej przeszłości, być może nawet poprzednich wcieleniach, a mają one istotny wpływ na teraźniejszość. Królowa Zwojów to jest osoba o ogromnej inteligencji, wielkiej mądrości, darze komunikacji, przekazywania informacji, a wiedza, którą posiada, płynie ze samego źródła, ze źródła Akaszy. Kolejna karta, zaraz za nią, za jej misją, prawdopodobnie Twoją misją, to jest blokada. Pojawiła się jakaś blokada na drodze do celu. Na szczęście ta blokada jest do ściągnięcia, tylko wymaga czasu. Ale ta misja została jakby zablokowana, zatrzymana. Ten upływ czasu wzmacnia karta trzecia. Pokazuje właśnie natchnionego artystę, który pracuje nad swoim dziełem, ale w przypadku karty odwróconej on tego natchnienia nie posiada. I ta karta także oznacza, że ten czas przemija. Potrzebny jest upływ jakiegoś czasu i to natchnienie powróci, tak samo jak z tą barierą na drodze. Ten mężczyzna tutaj ma toporek na karcie, czyli ma narzędzia, żeby pokonać tę barierę. Potrzebny jest tylko czas, a czas potrzebny jest tutaj podwójnie, ponieważ aż dwie karty mówią o konieczności upływu tego czasu. Po tym okresie przychodzi do ciebie światło, twoja dusza, właśnie to natchnienie do ciebie wraca, ale karta w przypadku pozycji odwróconej mówi o tym, że ty nie otwierasz drzwi. Czyli ten okres beztwórczy, okres blokad się kończy, a ty jesteś zamknięta na to światło twojej duszy, które przychodzi. Nie otwierasz mu. Królowa sił w pozycji odwróconej to także mogą być twoje cechy. Te siły są niezrównoważone, nie potrafisz z nich korzystać, a to wszystko dlatego, że nie otworzyłaś swojej duszy drzwi do twojego serca, bo ona by pokazała tobie, jak tymi siłami sterować.
Ale środek piramidy, najważniejsza karta dla Ciebie, główne przesłanie, to jest odwrócone więzienie, mentalne więzienie. To jest blokada, właśnie taka blokada jak tutaj na tej drodze, tylko że nie fizyczna, a Twojego umysłu, jakieś przekonania, jakieś wyobrażenia, jakieś umysłu pragnienia, niemoce. Karta jest odwrócona, Ty uwalniasz się z tego więzienia. Jest jakaś sprawa, o którą pytasz. Ten balon ucieka. Za pomocą kart dodatkowych sprawdzimy, o co chodzi. A na szczycie piramidy jest piorun, ale nie piorun, który z nieba uderza w ciebie, w twoje blokady, tylko to ty krzyczysz do twojej duszy, by się uaktywniła. A dlaczego krzyczysz? Ponieważ tutaj w tym balonie karta dodatkowa to jest odwrócona muza, czyli znów okres braku natchnienia, braku twórczości, braku miłości, braku połączenia z duszą. To, co było kiedyś, znów się powtórzyło. To jest przeszłość, tutaj mamy już przyszłość, ale to się powtarza, ten sam schemat. Ale dlaczego się powtarza? No bo twoja dusza pukała do ciebie po tym okresie wstrzymania i ty jej nie otworzyłaś. Odwrócony wodospad sugeruje brak sił. A popatrz, że tutaj masz nierównowagę sił, tu jest ich brak. Emocje, które gdzieś tam naciskają na twoje serce, no ale to wynika z braku połączenia właśnie z duszą. Odwrócona karta muzy. I ostatnia karta, którą tutaj dokładamy, karta inicjacji. Popatrz, to jest informacja właśnie najważniejsza dla ciebie w tym balonie. Ty stoisz tutaj w tym rzędzie. Zostałaś przygotowana do pracy duchowej. Stąd królowa zwojów, którą ty jesteś. Ty masz połączenie z Akaszą. Zostałaś przygotowana, by nieść ludziom wiedzę, informacje, przekazywać coś bardzo ważnego.
Ale potem w Twoim życiu pojawiły się blokady, nie otworzyłaś swojej duszy, nie opanowałaś energii, ale i tak zostałaś uwolniona. Jeśli chodzi o kwestię Twojego umysłu, to jest tu i teraz. Tu i teraz następuje Twoje uwalnianie się z błędnych przekonań umysłu. Twoja przyszłość to konieczność przypomnienia sobie o Twojej misji. Musisz wrócić do pierwszej karty i realizować swoją misję. W przyszłości karta pokazuje Twój potężny krzyk, tak jakbyś nie mogła odnaleźć tej swojej misji, swojej duszy i krzyczała tak mocno do swojej duszy, aż potężny piorun idzie od Ciebie do nieba, żeby ją uaktywnić, ale to dobrze, bo taki piorun na pewno zostanie zauważony, ale Ty w życiu zostałaś namaszczona do realizacji duchowych celów związanych z przekazywaniem wiedzy płynącej z Akaszy. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.